Co tam, Sebuś?
Wyspaliśmy się. Spaliśmy.
Wyspaliśmy się. Dzisiaj 6 godzin spaliśmy, dużo.
Dokładnie.
No.
Tak było.
A jest 7 rano, lecimy na śniadanie i ciśniemy w stronę
EBISu. Dziś.
EBISu.
Bez emocji, ale zaraz stawiamy kawkę jeszcze.
Bez emocji. Dzisiaj pewnie nie będzie dużo się działo, ale będziemy starać się jakieś sklepiki po drodze ogarnąć. Fajne są te talerze, co? A Sebuś fotkę robi.
No, chcę pokazać, jak to wygląda tutaj. Wziąłem to.
Nara, nara. Typowa japońska wioska.
Suzuki mamy nawet Voltexa, a obok Suzuka Circuit mamy właśnie Voltex.
Po co się kurwie?
Patrzcie, wygląda prawie jak na koszulce. Z chmurką. Nie masz koszulki, kurde, ja też dzisiaj mam inną. Ech. Szybka przerwa. Dzień dobry, Fgarage. No, tu nie ma biedy. O, i tubę! Ej, bierzemy tubę do tej? Do Toyotki naszej? Ale to jest szpeju. Deseczki do jedzenia. Kierki już Nardi wziąłeś? Ty, to jest Ori Nardi akurat. To jest Ori Nardi.
E33 ma, taka malutka, nie?
Patrzcie, co sobie wyczaiłem. No i lecimy dalej na shoppingi.
To jaki motorek fajny.
Stoją jakieś fury przed? Nie, nic.
Mają lodóweczki.
Baner na górze. Dawaj, Andrzeju, robimy tour. Pokaż, które felgi kupujesz? O kur... <laughs> Ile to cali? 21 cali, to dla pseta dobre.
Ty do Merca takie. Też jest dojebane.
Ej, ale też dobry sklepik się trafił. Ja.
Idę po kierownicę.
O. Nawet niedrogie. Dla każdego coś fajnego.
Gredi. I co, Andrzeju?
No znowu nie kupiłem żadnej. Chyba że taką sobie drewnianą kupię, ale na chuj mi to.
No ale nie no. Ale w sumie nie jest w najgorszej cenie. 8 stówek za nią. I z klaksonem jest, ale taka trochę porysowana. Ale za narty drewniane, no... Nie, nie najgorsza cena.
Dobra, wezmę w rączkę i się zastanowię.
Dobra. Dobra, biorę. Turbo Timer Blitza. Fajniutki. Co my tu jeszcze mamy? O, pokrywa zaworów do SRK. Nie wiem, czy nie downpipe do Lancera. Ma flanszę jak w moim turbo do Nissana. Coś fajnego. Kiera Fellside'a do RX-7 za 219 tysięcy.
To ile to jest? O kurwa. Nie, no chyba nie pojebało mnie. Aż tak.
To jest chyba
Ale jest jeszcze gała fajna Thompson, karbonowa cała za 10.
też drogo, ale tu to są drogie rzeczy.
Gała za...
Zobacz, normalnie ćwiara do RX-7 FD.
200, 200.
Ty, a czekaj. Bo ona tu powinna mieć... A, to jest bez szybra wersja. Powinien być odpływ z szyberdachu, którego nie mamy. O, tutaj.
Tu jest ten...
I to też jest. No normalnie pocięta FD tutaj jest. Zderzak do S15. O, klapa do E86. Ha. Dobra, i podjeżdżamy pod kolejny Fgarage. Miatówę jest 2000 stoją sobie na wlocie, ale tutaj fajny taki świeży sklepik. Kurde, ale tutaj z tymi felgami wybrałby coś fajnego na pewno. O, he. Co, już kierę znalazłeś?
Ale nie wiem, za ile ona jest. Tysiące.
Andrzej, ile dałeś za Nardi drewniane?
63 tysiące dałem.
A ile dałeś za drewno?
Za to?
Ile za to dałeś?
30. To jest nowa.
30, to jest 10, no ale to jest świeżynka, nie?
Nówka sztuka, nie?
No.
Ale większe. No nie, większe.
Dolot do tego BRZ. Ale chińszczyzny tu wisi trochę.
Ale zobacz, ta jest za 36. To też nie tanio. Bez klaksonu.
I też gięta. A jakby była Deep Corn, to bym już brał.
O, to Deep Corn to ja jem.
Deep Corn to każdy by brał, co?
Ale na pewno. Ale
Ty, a taka kiera do Subaru to nie taka jak twój tata ma?
Ja nie wiem.
Mi się wydaje, że taka jak ten.
Nie wiem. Nie, on ma sportową jakąś, wiesz?
Te świeże narty tu drogie są.
To Mieszek Brajda? A nie, to ten... Mieszek czy nakładki na pasy?
Nie wiem, o to fajne. Takie ładne, ładne opakowanie. Dobra, idę dalej szukać, przejdź.
Za 6 koła.
O, fajne.
Ryk?
O, komputer Ori do RX7.
O, fajnie.
To jest tego Moonlighta coś. Nie wiem co, to pokrowiec na fotel?
To może być taki, wiesz, pokrowiec, żeby się nie przecierał ten. Ale coś do GT86 to jest.
No właśnie to jest. A pasy za 160 zł to jest chyba spoko cena. Te sabelty.
Sabelty? No to, ale nie wiem, myślę, że za tyle to idzie u nas dorwać, nie? Ale to jest, nie wiem czemu to jest FD2.
Ale fajny. Tylko coś mi się nie zgadzają te mocowania, wiesz? To nie jest DRX7. Chodź.
A, K20A, Honda.
Ty, a ja biorę to Moonlighta, wiesz co to jest? Dywanik na deskę rozdzielczą.
Co ty gadasz, do czego?
Do BRZ-y.
A. O kurde. Chciałem kiedyś takie D30 sobie kupić. Właśnie na 5 śrub SSR-ki. Kurde, nawet niedrogie. Najlepsze kółka. Ale to jest super w tych sklepach. No, szpej zakupiony, pokaż co tam masz. <laughs> Andrzej sprzeda ten kocyk na deskę do GT86.
Moonlighta.
I jeszcze dla Arena ten kierunek dorwaliśmy.
I jeszcze...
Dawać mi Navy. Navy mi dawać.
Dawaj. Sebuś, nawiguj do następnej.
To chyba...
Na wejście Fast KF.
Ta no.
Ale jaja.
Mamy kolejny Upgarage. Co pół godziny Upgarage jest, nie? Dzień dobry. Equipy. Ale ciekawe, czy kogoś na to byś znalazł. Nie. Ta fajna.
Co?
Ta ładna jest.
Ale ona jest ładna ogólnie.
Andrzeja taki damperek by nie siadł od MB, może by siadł, nie?
I właśnie pytanie, do czego to jest.
To chyba to samo, co masz.
NB, Mazda.
S15 rozpórka.
Ale w sumie sam ten, sam...
Okay.
Ale tutaj bieda z używanymi kierownicami. Nic nie ma.
Wziąłeś tą kierę, czy nie?
Nie, nie wziąłem, bo już kurwa za dużo tego.
Za dużo tego.
Już jedna mi wystarczy zrobiona.
No, a nic ciekawego w sumie tutaj nie było. Jedziemy. O!
Kurwa, jaka gorąca jebana.
Jak to się otwiera? O, jaka dziwna. Jaka płaska. Dobra, ale w końcu coś normalnego, nie?
Witam, mówi Seba, że jest 7-Eleven.
No będzie.
Będzie.
A, no to dobrze.
Tutaj już stoją jakieś ebisowe fury.
Tak.
Już blisko jesteśmy.
Nie, jeszcze nie.
Jedziemy.
Kurwa. Gdzie tak było? W jakimś japońskiej tej bajce?
Ta w Initial D.
Co światło z stół.
Ale nie mamy tej kartki, musimy czekać na Pepisa.
Dobra. Tur po domku. To jest jedna sypialnia. To jest takie tam spanko jeszcze dodatkowe. Druga sypialnia. Zaraz zobaczę, co przez okno widać. O, ciemno jest, ale jutro pewnie będą tu fajne widoczki. Śpimy na podłodze, legitnie po japońsku.
Mam nadzieję, że nie, bo musimy tu trochę rozładować.
Tak. Dobra. Przychodzicie później do nas?
Tak.
Tak, na wódkę.
Dobra.
To jest normalny pokoik.
Siadaj i słuchaj, synu.
Kuchnia.
Dwa razy nie będę.
O, tutaj dzieci siedzą.
Bardzo dobrze. A Wojtek jest, poczekaj na Wojtka.
Tam kible.
Puszczę swoją rzecz.
Fajne te domki, co?
Pewnie.